Witaj na U W. Inicjatywa samorządu przeznaczona dla studentów pierwszego roku, mająca im pomóc w zaaklimatyzowaniu się na uczelni. W ramach akcji szóstego października w klubie Proxima odbył się koncert zespołów Enej i Uniqplan.
Koncertujemy w Proximie na przykład. Dzisiaj zagraliśmy koncert przed chwilą, dopiero co, na waszych otrzęsinach. Teraz słuchajcie, jest fajna sytuacja, bo być może uda się nam nagrać i wydać płytę. Idziemy do studia, żeby nagrywać, żebyś, żebyśmy mieli wam co pokazać po prostu. Jeśli chodzi o muzykę, jakiej słuchamy, zawsze słuchaliśmy, jaką lubimy, czyli nowoczesne granie, po prostu indie rockowe, masa elektroniki, masa fajnej gitary. Wszyscy śpiewamy i ma być czad, no po prostu.
Było czadowo i rock'n'rollowo. Zespół skutecznie rozgrzał publiczność przed występem chłopaków z Enej.
Siema, tu Lolek.
Mynio.
Czaplaj. Pozdrawiamy wszystkich widzów uniwerekTV.
Ogólnie jest chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt u nas, nie?
No tak, chyba sześćdziesiąt do czterdziestu.
sześćdziesiąt do, do czterdziestu, jeżeli chodzi o korzenie ukraińskie. Tutaj Piotrek e, z Pawłem, czyli Lolek z Bolkiem, bracia rodzeni mają e, korzenie ukraińskie po rodzicach, po dziadkach. Ja pochodzę z Lwowa, urodziłem się w Lwowie, mając trzy lata przyjechałem do Polski i to cała taka historia ukraińskości w skrócie.
Na pierwszym miejscu postawimy Gorana Bregovicia, gdzie udało nam się zagrać support przed nim w sierpniu w Olsztynie, hiszpański Manu Chao, ukraińskie Hajdamaki. No ale to by trzeba było tutaj indywidualnie się trzymać. To, co wymieniłem, to jest taka inspiracja zespołowa. Koncert we Wrocławiu, utwór Radio Hello podczas połowy koncertu. Widzę Melona wchodzącego na scenę i coś wnosi i, i mega uśmiech i radość na twarzy, że udało się przekroczyć tą magiczną cyfrę piętnastu tysięcy i sprzedać ten krążek. Był podział w zespole. Był, ja pamiętam do, ten dzień, jak jechaliśmy busem na pierwszy casting, był spór pomiędzy tym, czy, czy po prostu tam wystąpić, czy nie. Stwierdziliśmy, że no jak przyjdziemy, to spróbujmy. Nie dajmy się jakimś dziwnym zasadom programu, typu, że musimy się jakoś inaczej przebierać, wykonywać covera, a nie własne utwory. Jeżeli możemy robić swoje, to spróbujmy. No i jesteśmy pół roku po wygranej programu i chyba nikt tej decyzji nie żałuje.
Nie wyobrażał takiej sytuacji, że, że słowa, które powiedziała w finale Must Be The Music się sprawdzą, że, że osoba...
Trzyma tego
Tak, że dotrzyma tego słowa, że osoba z takim wieloletnim stażem artystycznym proponuje duet wspólny na swoim dwudziestopięcioleciu podczas swojego recitalu, więc tak, dzieciakom, no, no, dzieciakom, <laughs> można tak to nazwać, więc to naprawdę było wielkie dla nas docenienie.
Po wygraniu usłyszeliśmy dzień później w komercyjnych stacjach radiowych. Wszyscy myśle, myśleli, że ten numer pierwszy raz był y, ogólnie puszczony w radiu przez, przez, przez ten program, a jednak y, fakt jest inny.
Większość ludzi myślało, że zespół Enej powstał mm, tydzień przed programem Must Be The Music i wcześniej tego zespołu nie było. To udowadnia, w jaki sposób działa telewizja i, i jak mocno pomaga młodym zespołom. No teraz nie, sami nie wiem, czy będzie nam tak prosto, żeby wbić się z kolejnym singlem do dużych rozgłośni radiowych. Czas pokaże. Na pewno nie będziemy y, odpuszczać koncertów. Chcemy grać jak najwięcej koncertów, a reszta będzie toczyć się sama.